Ustalmy fakty. Moja klientka dostała dożywocie. Umarła i została wskrzeszona do badań, bo po dożywociu nie było mowy.
Nie tak szybko, złotko. Skąd pewność, że fakty są tym, co możesz wyłożyć na stół? Jesteś młodym, ambitnym adwokatem, lawyer. Ale tak na dobrą sprawę, sądzę, że nie masz w tej rozmowie nic mi do zaoferowania.
Chciałem utrzymać tę rozmowę w miłym tonie, ale skoro się nie da... Poznajesz?
<laughs> A, aż nazbyt dobrze. Wydaje mi się, że twoja dawna znajoma wciąż ci prześladuje. Co? Ciągle siedzi ci na ogonie?
Mów co chcesz. Jak się nie dogadamy, dowody przemówią same za siebie.
Młody adwokacik połączył kropki. Ciekawa jestem, czy tak samo dobrze sobie poradzisz na sali sądowej przy prawdziwych negocjacjach. Bo wiesz, kończy mi się cierpliwość.